Dzień dobry. Przyjrzymy się dziś modelowi EKG Mint 301. Omówię skład zestawu, budowę aparatu, zmianę ustawień, uruchomienie badania automatycznego oraz nawigację po menu. Jeśli ten materiał okaże się być pomocny, zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę pod filmem. Model Mint 301 dostarczony jest w wytrzymałym, niebieskim pudełku. Wewnątrz znajdziemy wiele dokumentów i akcesoriów. Po otworzeniu pokrywki zauważymy kartę gwarancyjną, paszport techniczny, instrukcję używania elektrod i instrukcję korzystania z aparatu EKG. Pod warstwą zabezpieczającą znajdziemy samo urządzenie, które omówię dokładnie później. Pod aparatem znajdziemy jeszcze niezbędne akcesoria, czyli przewód EKG, elektrody klipsowe i przyssawkowe, żel do EKG oraz przewód zasilający. Pod ekranem znajdziemy zestaw przycisków funkcyjnych i klawiaturę. Na boku aparatu zobaczymy port do wpięcia przewodów do EKG. Natomiast na górze można zauważyć dwa porty do ładowania urządzenia, micro USB i klasyczny port do ładowania. Korzystając z wcześniej wspomnianych przycisków pod ekranem możemy zmienić liczbę wyświetlanych odprowadzeń. Możemy też wybrać, które odprowadzenia pokazują się na podglądzie, jaka jest ich szybkość i jakie wzmocnienie. Prędkość przebiegów możemy zmienić w zakresie 12,5, 25 i 50 mm na sekundę. Wzmocnienie może być regulowane od 2,5 do 20 mm na miliwolt. Za pomocą ostatniego przycisku możemy wybrać filtr 50 lub 60 Hz lub wyłączyć go całkowicie. Po lewej stronie znajduje się drukarka termiczna, która obsługuje druk na papierze o standardowym rozmiarze 112 mm. Pod drukarką mamy też przyciski służące do sterowania podstawowymi funkcjami wydruku. Za pomocą tych przycisków można rozpocząć drukowanie, zatrzymać się oraz uruchomić badanie automatyczne wraz z wydrukiem. Badanie automatyczne uruchomimy używając przycisku Auto znajdującego się pod drukarką. Po przeprowadzeniu badania urządzenie zapisze na papierze imię i nazwisko pacjenta, datę i wszystkie odprowadzenia, które następują po sobie. W zależności od tego, ile odprowadzeń ustawimy na podglądzie, tyle odprowadzeń zostanie wydrukowanych w jednej kolumnie. Na przykład, jeśli naraz będzie wyświetlać się 6 odprowadzeń, to w wydruku badania automatycznego znajdą się dwie sekcje po 6 wierszy. Jeżeli ustawimy 3 odprowadzenia na podglądzie, to na papierze zostaną zapisane 4 sekcje po 3 wiersze. Natomiast jeśli będziemy mieli wybrane tylko jedno odprowadzenie, to będzie potrzeba wydrukować aż 12 sekcji, aby zapis był kompletny. Aby zmienić ustawienia badania automatycznego, Należy wejść do menu za pomocą przycisku OK. Następnie zauważymy kilka sekcji, w których można wprowadzić indywidualne ustawienia, począwszy od wprowadzenia imienia i nazwiska osoby badanej, przez zmianę daty i godziny, po zmianę czasu, po którym aparat przełącza odprowadzenia podczas badania automatycznego. Zmiana czasu przełączenia może być określona w przedziale od 3 do 16 sekund. Oznacza to, że możemy zmniejszyć lub zwiększyć czas, przez jaki drukowane są odprowadzenia przed zmianą na kolejne. Podsumowując, aparat EKG Mint 301 umożliwia użycie standardowego papieru o szerokości 112 mm. W zestawie znajdują się wszystkie niezbędne akcesoria. Jeżeli materiał okazał się być pomocny, to zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę pod filmem. Polecam też zapoznanie się z innymi treściami na kanale dotyczących sprzętu i aparatury medycznej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.